50 osób, które zmieniły bieg historii świata. Ile z tych najważniejszych osób jestem w stanie wymienić? Ale najpierw szybki quiz wiedzy o Polsce. Pamiętajcie, że wszystkie quizy są w opisie materiału, także zmierzcie się wraz ze mną i odcinki są codziennie o godzinie 16, więc pamiętajcie o tym. Stolica Polski, Warszawa. Drugie miasto pod względem wielkości Łódź albo Kraków po prostu. Dawne wolne miasto przemianowane przez Niemców na Danzig, to jest Gdańsk. Główne miasto Górnego Śląska to Katowice. Najdłuższa rzeka Wisła. Rzeka na granicy polsko-niemieckiej. Nie, to nie jest Warta. O kurde, Odra, Odra, tak. Morze na północnym krańcu Polski, Bałtyckie. Jedyny polski papież Karol Wojtyła. A Jan Paweł II. Rozumiem, tak jest. Wypieki jedzone w czwartek przed Wielkim Postem. Pączki, nazwa po angielsku. Ale w sumie to czego nazwa po angielsku? Nie ma sprecyzowanego. Polski? Poland? Okej, głupie trochę. Waluta, złoty. Twórca heliocentrycznej teorii Układu Słonecznego to oczywiście Kopernik Mikołaj. Dzikie bydło wyginęło w 1600 z wyglądu podobny do byka? Dobra, odkrywczyni radu i pierwsza kobieta, która wygrała, to Skłodowska, Curie, wirtuoz pianina, twórca nokturny opery dziewiątej. Chopin po prostu, jeżeli chodzi o Polskę. Związek zawodowy, który sprzeciwiał się Sowietom, Solidarność. Lider powyższego związku Wałęsa, twórca filmu Pianista, Spielberg. Nie, no nie wiem, kto był twórcą. Wajda nie był. Polański, o! Roman Polański. Wyroby z ciasta z farszem to pierogi. Ostatni król Polski. Ostatnim królem, czekajcie, pierwszy Bolesław Chrobry. Oj. A nie, Poniatowski chyba, nie? Tak, Stanisław II August. Poniatowski jeszcze powinno być. Dzikie bydło wyginęło w 1000 z wyglądu podobny do byka. Dzikie bydło wyginęło z wyglądu podobny do byka? I co to ma wspólnego z Polską? Pewnie był bardzo popularny. Co to jest? Podobny do byka. Dobra, nie wiem, bo ja jestem średni, jeżeli chodzi o zwierzęta. Ale wynik średni to 15, mój 19. Tur? Okej, kojarzę coś takiego, ale nie pomyślałem. Najmniej ludzi też to wiedziało, 28%. Najważniejsze osoby w historii. No muszę je po prostu znać, bo to trochę wstyd, jeżeli nie znamy osób, które kształtowały dzisiejszy świat. Koniecznie zmierzcie się wraz ze mną i napiszcie, ile mieliście. Twórca druku to oczywiście Jan Gutenberg. Tak jest. Jezu, jedynie się boję, że mogę coś tutaj pomylić z imionami, bo to jest ciężkie. Odkrył prawo ciążenia i sformułował trzy zasady dynamiki. Newton. Tutaj musi być Isaac. Aha, można same nazwiska, to super. Przewodniczący i współzałożyciel Solidarności, no to już przed chwilą wspomniany Wałęsa. Jako pierwszy opatentował telefon Aleksander Graham Bell. Bale.
Bell. Aha, po prostu Aleksander Bell. To ja wiedziałem jeszcze imię drugie. Pierwszy człowiek w przestrzeni kosmicznej. Armstrong. Armstrong. Nie, Gagarin był pierwszy w przestrzeni kosmicznej, sorry. Założyciel religii islamskiej Mahomet. Założył religię chrześcijańską. Jezus Chrystus. Tak jest. Chan Mongołów i założyciel Imperium Mongolskiego. Mao, nie, Chingis Khan. Tak, Chingis Khan. Twórca bomby atomowej to Oppenheimer. Teraz był bardzo popularny film z nim. Robert Oppenheimer. Ojej, Oppenheimer. Oppenheimer. Nie, no kurde, nie chcę przegrać z językiem angielskim. Oppenheimer. Oppenheimer, uff, ale fart. Królowa Zjednoczonego Królestwa, no to Elżbieta II od razu przychodzi do głowy. Na pewno, na pewno Elżbieta II. Uważany za rockową legendę wszechczasów, należał do zespołu Queen, Freddie Mercury. Dobra, bo wy już tego nie widzicie, teraz widać. Wynalazł dynamit to oczywiście Karol Darwin. Nie no, Karol Darwin będzie tutaj. Ale w sumie nie wiem, po co zmieniłem, bo twórcą dynamitu był ten. Dynamitow. <laughs> Nie no, jak on się nazywał? Ten, co dostał pierwszą Nagrodę Nobla i sam ją chyba stworzył. Nie wiem, czy dostał Nobel po prostu. Tak jest. Nie wiem, czy on od razu sobie ją przyznał, ale wynalazca maszyny parowej. No to jest już pierwsze ciężkie. Kto wynalazł maszynę parową? Paworow, nie? <laughs> Nie mam pojęcia. Udowodnił prawdziwość teorii heliocentrycznej Kopernik. Odkrył prąd. Volta. Alessandro Volta, to bym nie pamiętał. Założyciel pierwszego europejskiego imperium od czasu upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Założyciel pierwszego europejskiego imperium? Nie wiem. Słynny malarz. Namalował stworzenie Adama. To był ten. Ojej, ale teraz kurczę strik tych rzeczy, których nie wiem. Stworzenie Adama. Kurczę, ja wiem kto. Michał Anioł. O, chyba. Tak. Rozpoczął pierwszą w historii wyprawę dookoła świata. Magellan. Król Macedonii. Aleksander Macedoński. Przywódca Związku Radzieckiego podczas II wojny światowej. Stalin. Chiński dyktator i twórca ideologii maoizmu. Mao Zedong. Prezydent Federacji Rosyjskiej, no to wiadomo, Putin. Kanclerz III Rzeszy to wiadomo kto. Twórca pierwszej gry komputerowej na świecie Space War? Twórca?
Pierwszej gry komputerowej. Powiem tak, zabijcie mnie, nie będę wiedział. Polski, jeden z najwybitniejszych kompozytorów epoki romantyzmu. No to znowu Chopin. Fryderyk Chopin. Polski, jeden z najwybitniejszych kompozytorów epoki romantyzmu i nie jest to Chopin? To kto tam jeszcze był z popularnych? Ja tylko Chopina kojarzę w sumie. Dobra, nie wiem. Prezydent Stanów Zjednoczonych, który pełnił ten urząd więcej niż dwie kadencje oraz członek obu wielkich trójek podczas II wojny światowej. No to proste, bo w Wielkich Trójkach udział brał Józef Stalin, Winston Churchill i oczywiście Roosevelt. I teraz wpisanie znowu Roosevelta. To coś, co mnie pokona. Oczywiście to jest proste, bo chociażby... A nie, czekajcie, bo tutaj mi się nie zaznaczyło. A, dobra. A nie, czekajcie, chyba jestem głąbem. Oczywiście, że jestem. Po prostu ten softbox, znaczy softbox to mi Patty, mam ciemniejszą teraz karnację, ale Fryderyk Chopin, tutaj ten yellow box, który widzicie, musi być zaznaczony. Nie był, więc dlatego to nie był Chopin. Czyli czekajcie, gdzieś tam mogłem się chyba już nie pierdzielnąłem. Dobra, Roosevelt. Ponieważ wiał cię nie miał sił, jak to kiedyś śpiewał Jacek Kaczmarski. Gdy się triumwirat wspólnie brał za świata historyczne kształty. No Jezu, Roosevelt, Roosevelt. Jest! Udało się. Franklin Delano Roosevelt. Hiszpański malarz, jeden z najwybitniejszych XX wieku. Kubizm. To jest ten. Picasso? Picasso, chyba zmarły w Maladze, z tego co pamiętam. Austriacki wirtuoz gry na instrumentach klawiszowych Mozart. Kiedyś fajne zdanie powiedział Albert Einstein, jak można wątpić w ludzkość, wiedząc, że Mozart był tylko człowiekiem. Twórca pierwszego pojazdu spalinowego, Benz, Carl Benz. Współzałożyciel i lider partii bolszewickiej, a także twórca idei leninizmu, Lenin. Założyciel Facebooka, Zuckerberg. Pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, Waszyngton. Washington, tak? Po polsku, po angielsku. Amerykański pastor baptystyczny, który stał na czele ruchu praw obywatelskich, Luther King. Słynny rzymski dyktator, który opracował kalendarz juliański, Juliusz Cezar. Najstarszy europejski poeta, napisał Odyseję, Homer. Odkrył Amerykę, Kolumb. Papież Polak, Jan Paweł II. Dobra. Twórca teorii względności. Einstein? Tak jest. Angielski poeta Shakespeare. Ty, widzowie, Shakespeare wpisałem za pierwszym razem dobrze. Szacuneczek się należy. Pierwsza kobieta, premier Wielkiej Brytanii, zwana też Żelazną Damą, Thatcher.
Margaret oczywiście. Twórca pierwszej skutecznej żarówki elektrycznej. Volt. Nie. Volt to już był tutaj. Amper. <laughs> Nie, no nie, bo nie mam pojęcia. A nie, czekajcie! To ten złodziej, co tak, w sensie złodziej. Nie żyje już, to mnie nie pozwie, ale tak mówili właśnie, że Edison tak naprawdę nie wymyślił, tylko po prostu podwalił komuś pomysł. Odkryła dwa nowe pierwiastki, Polon i Rad, to znowu Curie. Wynalazki kostki Rubika oraz innych układanek mechanicznych. Piotr Rubik. Erno Rubik, okej. Piotr Rubik to klaskał, no tak, zapomniałem. Można się pomylić. Jeden coś stworzył fajnego, a drugi coś, co mi się kojarzy tylko z klaskaniem. Ale ta piosenka kiedyś była popularna, jak klaskali. Słynny włoski malarz, autor słynnego dzieła Mona Lisa, Da Vinci. Jeden z najsłynniejszych francuskich dowódców w Europie XIX wieku, Bonaparte. Francuska bohaterka Joanna d'Arc. Słynny brytyjski kosmolog i astrofizyk, który prowadził badania nad czarnymi dziurami. Darwin? Nie. Słynny brytyjski kosmolog, no bo zawsze jak słyszę brytyjski słynny, to mi się kojarzył Karol Darwin. Oczywiście Karol Darwin, nie wiem, czy tutaj już był, czy go wpisywałem, mogę nie pamiętać. To twórca tego, no, że człowiek pochodzi od małpy. Jak on, twórca czego? Jak to się nazywało? Twórca teorii ewolucji. Też bardzo fajna postać. Też niektórzy mówią, że Darwin był niedoceniony za życia. No jak można nazwać osobę niedocenioną za życia, skoro jako jeden chyba z nielicznych w XX wieku był pochowany państwowo w Wielkiej Brytanii i bodajże jego trumna spoczęła obok Isaaca Newtona. No nie można powiedzieć o kimś takim, że był niedoceniony za życia. Dobra, mniejsza z tym. Słynny brytyjski kosmolog i astrofizyk, który prowadził badania nad czarnymi dziurami. Nie wiem. Pierwszy człowiek na Księżycu to będzie Armstrong. I am strong. Premier Wielkiej Brytanii, no to Churchill podczas II wojny. Winston Churchill. 46 na 50. Słynny brytyjski kosmolog i astrofizyk, który prowadził badania nad czarnymi dziurami. Kto prowadził badania nad czarnymi dziurami? Twórca pierwszej gry komputer. Nie, to tego tu nawet nie będę wiedział, nie chce mi się. Co jeszcze mogę wiedzieć? Wynalazca maszyny parowej No Way, założyciel pierwszego europejskiego imperium od czasu upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Kto jest twórcą pierwszego europejskiego imperium? Nie wiem. Twórca pierwszego europejskiego imperium. To powinno być takie proste. O tak. Pierwszego europejskiego imperium. Nie wiem. Słynny brytyjski kosmolog.
Galin. Nie, tam nie. Nie wiem, chyba się poddam. Ale 46 na 50 znanych ludzi? Chyba i tak spoko wynik. Jaki był średni? 34, więc wiedziałem 12 niż przeciętna osoba. James Watt, kurde, waty. A jakieś ampery pisałem. Karol Wielki. Też to nie było ciężkie. Steve Russell. Nigdy w życiu nie widziałem. Stephen Hawking! Jeju, jakie proste! Jak ja mogłem o Hawkingu zapomnieć? No to wstyd, że nie pamiętałem Hawkinga. Russella tylko 6%. James Watt 36, Karol Wielki. No Hawkinga powinien wiedzieć. Najmniej ludzi z tych, co ja widziałem, Alessandro Volta. 29% jedynie. Dajcie znać, ile wy wiedzieliście i do usłyszenia w kolejnym odcinku.